Hello! Nagrywam znów podróżniczego vloga. Muszę powiedzieć mój klasyczny tekst na YouTubie, czyli no długo mnie nie było <laughs> i znów powracam, chociaż tak naprawdę powracam tylko na ten filmik, bodajże, bo wylatuję i uznałam, że chcę to nagrać, bo no takie podróżnicze vlogi w ogóle też dla siebie na pamiątkę, no są zarąbiste, dają inny vibe i fajnie się je nagrywa i chcę się tym z wami podzielić. Tak więc tak, podejrzewam, że po tytule już wiecie, gdzie lecę. Tak więc tak, lecimy na Sri Lankę. I ogólnie dzisiaj mamy sobotę i jutro wylatuję, czyli w niedzielę. I w sumie dopiero dzisiaj się zaczynam ogarniać, pakować i jestem w trakcie tego. Jestem zdania, że w ogóle mogłabym osobno nagrać filmik dla kontentu, jakbym nagrywała taki filmik z pakowania, bo tego jest naprawdę sporo, ale tutaj mam zapakowane kosmetyki, to będzie mój podręczny, tu też jakieś perfumy klasycznie, jakieś takie, wiecie, wakacyjne. Tutaj za mną też już jest walizka i powoli tam już daję jakieś ubrania, co będę nosić. Staram się już w miarę to przemyśleć, bo już trochę tych podróży za mną jest i wiem, że nie ma sensu wcale <laughs> brać tak dużo rzeczy, bo później w większości nie ubieramy tego. Ale tak jak mówiłam, no w ogóle taki co pakuję i tak dalej, to serio mógłby być osobny filmik z tego. Tu mam już jakieś rzeczy, tutaj mam w ogóle taką jakby całą torbę spakowaną z rzeczami, które będę oddawać dzieciom tam, bo jest taki no biedniejszy kraj mimo wszystko i tam bardzo się cieszą z takich rzeczy, tak więc ubrania, którym już mi się nie przydadzą, po prostu oddam. Jak właśnie lecicie w takie dalsze kraje albo takie trochę biedniejsze, na przykład jakaś Afryka, albo nie wiem, ja jak byłam na Zanzibarze, no to tam też wtedy braliśmy takie rzeczy, bo bardzo się z tego cieszą, a to są ubrania, których ja już nigdy nie ubiorę, są dla mnie za małe, a też już są na przykład, nie wiem, zniszczone i wiem, że one się na przykład nie sprzedadzą i po prostu musiałabym je raczej wyrzucić albo też komuś gdzieś tam oddać, tak więc jest to spoko opcja wzięcia tego i po prostu dania tym osobom, które to potrzebują. Ogólnie biorę też parę kosmetyków, ale ogólnie nie polecam wam brać jakoś sporo, bo ja się zawsze na tym łudzę, że biorę, a później nie używam, bo ja jak się opalę, to później mi się nie chce malować, plus nie czuję takiej potrzeby, ale zawsze takie rzeczy jak właśnie rozświetlacz, to jest taki mój troszkę must have. Tutaj sobie też biorę jakiś taki błyszczyk do ust. No i tak jak mówię, ja się zawsze łudzę, ale wezmę sobie też jakiś taki żel do brwi, ale to będę pakować już przed samym tym, jakby jutro, bo tak myślę, że delikatnie się na to lotnisko pomaluję Żeby jakoś wyglądać, ale także wiecie, nie jak teraz, bo teraz mam rzęsy i to już jest takie wow. <laughs> Ale no, zapakuję to sobie, bo to akurat jest spoko i ewentualnie to jest właśnie to, na co się łudzę, czyli tusz, ale mam wodoodporny z Maybelline'a, on jest zarąbisty, on naprawdę jest wodoodporny, tak więc wezmę i zobaczymy, pewnie i tak nie użyję, ale wolę wziąć. Ale z takich rzeczy jeszcze, które muszę zrobić i pogarniać w domu, to na pewno prasowanie i tam pewnie też się znajdą jakieś ubrania, które będę chciała wziąć. To jest największa zmora. Ale ogólnie przemyślałam wszystko raczej, co chcę zabrać do ubierania, no, że z ciuchów. I raczej wszystko jest takie w miarę rozsądne. I raczej nie za dużo, bo też nie mamy za dużo tych kilogramów do walizki. Plus na ogół też jest tak, że w takich krajach jest dość wilgotno, więc później te ubrania są cięższe, więc to też miejmy na uwadze, jeżeli lecimy gdzieś w takie rejony, że jeżeli teraz mamy na przykład, nie wiem, 15 kilo, to później może się okazać, że mimo że mamy mniej rzeczy, bo gdzieś tam się zużyło i tak dalej, albo tak samo, to ważą one trochę więcej. To taki podróżniczy tip ode mnie. Dobra, ogólnie patrzcie na to. Wow, jakiś przebłysk dziwny. Ale patrzcie, ile mam próbek białka, które ogólnie biorę ze sobą, bo zamówiłam sobie z ESN i będę też przy okazji testować nowe smaki. Tutaj jest na przykład w ogóle, patrzcie, pistacja z białą czekoladą. Ale specjalnie zamówiłam sobie teraz te próbki białek, żeby wziąć właśnie na podróż, bo ogólnie zawsze w takich krajach jest problem trochę z jedzeniem i z tym białkiem, bo ja ogólnie nie jem mięsa, nie jem też ryb, więc no, a uznałam, że bez sensu brać całe takie pudełko, bo to mi będzie po prostu więcej miejsca zajmować i tak samo więcej ważyć. Tak więc uznałam, że takie próbki będą lepszą opcją, a przy okazji przetestuję sobie właśnie nowe smaki i zobaczymy, które są warte uwagi. Tak więc później też Wam dam znać, który smak mi się najbardziej sprawdził. Tak jak mówiłam, to jest ta pistacja. Później mam też takie zwykłą mleczną czekoladę. Tu jest ciekawe, bo Black and White Vanilla, to jestem ciekawa bardzo, jak to w ogóle będzie wyglądać. I jeszcze stracciatella. O dobra, jeszcze jeden smak, po prostu biała czekolada. Tak więc tak, to w sumie tylko tyle Wam <laughs> chciałam powiedzieć. Tak samo wezmę sobie bidon, mam taki jakby stalowy i po prostu tu sobie będę robić w ciągu dnia jakieś białeczko. Ale zobaczymy, ocenimy to później. Dobra, to przy okazji jeszcze pokażę Wam, że mam tu pełno batonów, które również myślę, żeby wziąć. Co prawda są czekoladowe i mogą się rozpuścić, ale no myślę, że tak chociażby na podróż, żeby sobie coś tam przekąsić, to wezmę. A tu mam w ogóle zarąbisty smak. Szkoda, że niestety się wyprzedał, ale no Jezu, jakie pyszne. A dzisiaj też jadłam sobie ten smak fudge brownie.
I o mój Boże, <laughs> o mój Boże, nie żartuję, to jest tak pyszne. Chciałabym wam wszystkim dać spróbować tych batonów. Naprawdę, jakby no joke, to w ogóle nie smakuje jak takie typowe, które mamy na polskim rynku, batony proteinowe, bo one wszystkie są takie jak karton trochę, nie? A te naprawdę są zarąbiste. Zarąbiste. Tak więc jakbyście chcieli sobie w ogóle zamówić je i spróbować, to ogólnie z moim kodem macie taniej i też właśnie u mnie na Insta, na storkach często wam wstawiam, że są jakieś promocje, bo ogólnie no są one często, tak więc myślę, że warto też korzystać. Tak więc tak, z moim kodem Nadia, oczywiście taniej dodatkowo. Udało nam się przejść już przez wszystkie bramki, teraz już czekamy na samolot. Dostaliśmy w końcu już pokoje, tak więc robię wam room tour, tak, szukałam słowa. Więc tak, wchodzimy i idziemy najpierw do łazienki. I look at this. Don't mind mój jakby ten, ale słuchajcie, no ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. W ogóle jaki wielki prysznic, yo, serio. No i w sumie to tyle <laughs> w tej łazience. Ale tu jest część, która wygląda no prześlicznie, o mój Boże. Tak więc tu mamy jakąś półkę, podejrzewam szafa, jakiś ten mega taki, wiecie, taki wakacyjny a nie wiem, po polsku nie umiem tego powiedzieć, ale taki island vibe. Łóżko, ale patrzcie na to tylko. Tu, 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 tu. Miałam w ogóle robić sobie takie skincare w samolocie, w sensie maseczkę i tak dalej, ale w sumie tego nie zrobiłam, bo mi się jednak nie chciało, ale w sumie nawet lepiej, bo zrobimy sobie to teraz, a teraz też się właśnie już wykąpałam, już się tak odświeżyłam, tak więc, tak jak mówię, nawet lepiej wyjdzie ta maseczka teraz i też ją sobie dałam do lodówki, żeby była po prostu zimniejsza, tak więc idziemy to robić. Na promce w Rossmannie były te maseczki z Garniera i sobie je zakupiłam, bo są serio zarąbiste. I do tego też były w sumie ostatnio przecenione takie płatki pod oczy, tak więc robimy kombo to i to. O mój Boże. Aha, miałam dać te płatki pod oczy. No dobra, lol. Wait. Ale w sumie to nigdy nie wiem, jak je zakładać. Czekajcie, bo... O. Chyba tak. Oj. <laughs> Jak ja wyglądam? Ach, dobra. O nie. <laughs> Miała być ładnie.
Pierwsza noc za nami, ale powiem szczerze, że nie była to jakaś najprzyjemniejsza noc. Głównie dlatego, że jest naprawdę mega wilgoć, tak że no jest ci tak jakby duszno, ale to już jest taka wilgoć, że jakby ogólnie zobaczcie, ale nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Tutaj jest ślisko, tu jest ślisko, <laughs> dobra. I jedyny plus to mamy ten wiatrak, który nam ułatwia. Wiadomo, jest tu też klima, ale akurat my wyłączyliśmy. No i chodzi o to, że no jest ci, było tak w nocy jakby mega duszno, plus były komary, więc one też tak wybudzały. I to się tak bardzo połączyło, bo tu cię gryzą komary, tu jest ci tak duszno, że nie wiesz, co ze sobą zrobić. W sumie nie chcesz się przykrywać, bo jest ci tak ciepło, ale z drugiej strony są komary. Tak więc dopiero gdy włączyłam ten wiatrak na jeszcze wyższą jakby moc, to dopiero wtedy jakoś da się spać. I nawet nie było tych komarów później i nawet było w miarę przyjemnie. Dobra, ale mniejsza. Teraz czas na ocenę najlepszej rzeczy, która ma tutaj największy wpływ na wszystko, czyli śniadanie. Tak więc jakby ja już się ubrałam, zrobiłam sobie też w ogóle takie moje
Poranne rozbudzenie.
ruszanie. W każdym razie idziemy na śniadanie. Tak samo biorę od razu mój bidon, tam sobie naleję trochę mleka i później połączę to z wodą, żeby mieć białko, bo już jestem w stanie ocenić, że będzie tym problem, tak więc dobrze, że to wzięłam. Bardzo dobrze.
Nie, nie nagrywaj.
Przyszłam właśnie na hotelową siłkę, tak żeby zrobić takie typowe rozeznanie, bo zawsze na takich wyjazdach idę, oceniam, sprawdzam, nagrywam dla Was jakiś trening. Tak więc już taki trochę taka tradycja, że tak powiem. Tak więc tak, już Wam pokazuję, jak widać, tak to wygląda. Patrzcie, patrzcie. Ogólnie od razu jak wchodzimy, to mamy ławeczkę. No to jest taka typowa starszy sprzęt i ogólnie no sami możecie ocenić po prostu, że nie jest to jakaś najlepsza, szczególnie z tych wszystkich hoteli, w których byłam, no to ta trochę tak lipa, ale tak jak mówię, no jakby mamy tu jakieś hantle, coś pokminimy na spokojnie, tak więc to jest najważniejsze. No tak jak mówiłam, to jest ławeczka, ale tutaj mówimy nie, papa, tak więc no jak widać nie jest to jakieś wow, ale jest to coś i nie narzekam, bo mamy hantle, tak więc głównie na tym będzie się też mój trening tutaj opierać. Mam też w ogóle ze sobą gumy. Moje, patrzcie, moje, zawsze, zawsze biorę na wyjazdy, bo się przydaje. No takie gumy spoko mieć ze sobą, bo zawsze możemy sobie zrobić, na przykład ja mam akurat tutaj w hotelu spory taras, Balkon, więc mogłabym sobie tam nawet robić trening z samymi gumami, tak więc uważam, że to jest spoko opcja, bo zawsze można coś pokminić. A w ogóle jest tutaj tak duszno, że muszę otworzyć te drzwi, bo ja już się cała zgrzałam. Cała. Ja nawet nie zaczęłam. Ale już nie gadam, zaczynam ćwiczyć.
Yo, patrzcie, jak jest wilgotno i tak jest duszno, że to są moje plecy odciśnięte tu.
A ze mnie się leje tak, że no sami możecie zobaczyć, jestem dosłownie cała. I włączyłam klimę, ale to za dużo nie daje. Dobra, trening skończony, udało się i zajął mi w sumie niecałe 50 minut. No, minuta i równe 50. A po treningu oczywiście piję sobie białeczko. Tak jak Wam pokazywałam, wzięłam sobie te próbki i dzisiaj mam smak stracciatella i w ogóle słuchajcie tego, piję, piję i tak mówię, nie no, smakuje jakoś tak normalnie, taka wanilia po prostu, bardzo tak delikatnie, mlecznie. Może też kwestia tego, że no właśnie nalałam trochę więcej tego mleka i ogólnie wody i większa taka jakby pojemność, o, litrowa, że tak to określę. Ale tak piję i tak mówię, stracciatella powinna mieć czekoladę, czemu jej tutaj nie ma? Trochę dziwne. A się okazało, że ona jest na samym dole, <laughs> bo ona tak jakby opadła. Tak więc dosłownie teraz piję te kawałki.
Wieś, boss, <laughs> boss, hello boss.
Pierwsze dni pojechaliśmy sobie tuk-tukiem na miasto, po prostu wzięliśmy od lokalsa i on nas zawiózł. I właśnie tam kupiłyśmy takie gacie, bo nam wcisnęli trochę, ale później się przydały. Byliśmy też na takim targu z owocami, warzywami.
Wiktor, co ty robisz?
I ogólnie tak sobie troszkę pozwiedzaliśmy, byliśmy też w supermarkecie i w ogóle dajcie znać, czy wy też zwiedzanie marketów uważacie jako super atrakcję. Jedziemy dzisiaj na wycieczkę. Problem jest taki, że musieliśmy wstać o 3 nad ranem, trochę wcześniej nawet. I aktualnie jest już w sumie 4:30 i jedziemy do miejsca docelowego. Trochę tam się właśnie jedzie, dlatego musieliśmy wyjechać tak w czas, żeby po prostu być tam na miejscu jak najwcześniej. Ale w sumie gdzie dokładnie jedziemy, to wam nie powiem, bo sama nie wiem. <laughs> Ja tutaj jestem jako osoba, która doświadcza, nie organizator. <laughs> Tak naprawdę jedziemy po prostu do innego miasta w Innej części. I teraz też zatrzymaliśmy się na takiej jakby, nie wiem jak to nazwać w ogóle, stacji, że tu macie jedzenie, toalety i tak dalej. Mega kozacko to wygląda. I w ogóle też kolejna rzecz, w którą jakby jestem w szoku, to oni tutaj normalnie mają autostradę. <laughs> I my jechaliśmy właśnie takimi, no szybką drogą, nie? Tak więc wow. Jest godzina 8 i właśnie przyjechaliśmy na pierwsze miejsce, gdzie mieliśmy przyjechać. To była dosłownie nasza najdłuższa i najdalsza wycieczka, ponieważ musieliśmy pojechać na prawie drugą stronę Sri Lanki, do Elli i tam zobaczyliśmy słynny wodospad. Była też przerwa na kawkę, of course, no i później jeszcze bardziej słynniejszy taki pociąg, dość instagramowo i najpierw nim jechaliśmy, a później oglądaliśmy. Idziemy na safari. Myślę, że to safari będzie dzisiaj najlepsze. Z całej tej wycieczki naprawdę to safari było najlepsze, ale najlepszy był moment, kiedy zaczęło padać i była burza. Jeszcze widzieliśmy, jak te zwierzęta uciekają.
Powiem wam, że wczorajsza wycieczka mega nas wszystkich wymęczyła. Naprawdę. A mnie najwyraźniej najbardziej, bo po prostu tak mnie bolą plecy od tego ciągłego siedzenia w aucie, bo tak naprawdę wyjechaliśmy o 3:00, a wróciliśmy 20, 21 i cały dzień po prostu jechaliśmy autem i tak mnie bolą plecy. Odcinek lędźwiowy, szyja, po prostu no źle się czuję. I tak samo w nocy, jak kładłam się spać, to miałam pierwszy raz coś takiego, że było mi zimno tutaj. A tu jest naprawdę mega wilgoć. I dosłownie spałam cała przykryta kołdrą. Serio. I dalej mam coś takiego, że mam takie jakby, nie wiem jak to określić, wahania temperatury, że się w momencie nagle jakby zimno. I nie wiem, czy to jest jakaś gorączka albo coś, bo też czuję się cała ciepła i też chciałam iść na leżak, ale czułam, że dosłownie staję się taka tylko cieplejsza i cieplejsza. I przyszłam do pokoju, żeby poleżeć, bo już szukałam, <laughs> w jakich pozycjach leży, żeby odciążyć ten kręgosłup i tak dalej, ale to nic nie działa. I nie wiem. I chyba pierwszy raz mam coś takiego, że wręcz chcę wracać do domu, że serio, jakby dosłownie odliczam.
No, ale też najgorsze to, że w tym aucie jak jechaliśmy, to była też puszczona klima i ona totalnie wiała na mnie i pod koniec ja już czułam, że czuję po prostu mój migdałek i ja mam tak, że jak mi przewieje czy coś, czuję, że oho i później mnie coś chyta, ale na ogół po prostu robię taką przedwstępną kurację, żeby po prostu mnie nic nie bolało i nic mi nie było. Ale no i właśnie kwestia tego, że w aucie wiała klima, wiała centralnie na mnie, wiadomo, próbowałam ją ustawić, a później wychodziłeś i dosłownie atakuje cię wilgoć, duchota i nie wiem, ja po prostu umieram, umieram.
Naprawdę z bólu tam lekko umierałam, ale potrzebowałam przeleżeć cały ten dzień i kolejny, żeby móc pojechać na kolejne wycieczki, ale dałam radę.
Jesteśmy aktualnie w takim sanktuarium jakby chyba żółwi. Oni właśnie pomagają tym żółwiom, żeby po prostu nie zostały zjedzone i oni je tutaj trzymają, a później wypuszczają, tak żeby były bezpieczne. Tu, gdzie teraz jesteśmy, to jest taki szpital jakby dla tych żółwi i oni po prostu je biorą. Na przykład jak widzicie, zjedzą plastik tutaj, to oni po prostu je biorą i ratują i jak się w 100% wyleczą, że tak powiem, to później już wrzucają, w sensie wypuszczają dalej do wody. Teraz idziemy do kopalni kamienia jakiego? Księżycowego. Tak. A tam testowaliśmy cynamon, bo tam rośnie pełno drzew cynamonowych, liście i z nich robią olejki. Ło w dupę. To jest kopalnia. Oj, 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 oj. Tam jest ktoś.
Hello.
O kurde.
He's washing now, sir. Yeah, I was watching.
I teraz szukamy. W tej kopalni był jakby jeden ziomek, 14 metrów w dół, który po prostu tam kopie te kamienie i mają taki system, że jest zapalone jakby światło, w sensie ogień, świeczka i po prostu, żeby to kontrolować pod względem bezpieczeństwa, bo jak się zgasi, no to wiedzą, że nie ma tam na przykład tlenu, a jak na przykład dostanie się tam jakiś, nie wiem, chyba metan albo jakiś inny gaz, to ten ogień ci się zmienia na inny kolor, tak więc po prostu względy bezpieczeństwa, tak.
Oczywiście próbowali nam tutaj też wcisnąć, żebyśmy kupili jakąś biżuterię, ale nie dzięki, nie dzięki. Ale jeżeli chodzi o samą wycieczkę, to była to wycieczka do Galle i uważam, że była ona najlepsza z tych wszystkich. Może też kwestia tego, że mieliśmy innego przewodnika, który po prostu też więcej opowiadał.
Nie wiem, gdzie jestem, ale jest ładnie.
I tutaj łączę nam już ostatnią wycieczkę, trzecią, która była wycieczką do Dambulle oraz Sigiri. Słuchajcie, w ogóle oni wszędzie, gdzie mogą, dają różne posągi czy świątynie tych ich, nie wiem, kogo tam sobie wierzą, Buddha czy jakieś inne.
Wszystko się ze mnie leje. Cała jestem w pocie. Jest tak duszno. I jeszcze randomowo musimy nagle się wspinać dzisiaj tyle. I nawet nie wiem, czy tam dalej jest przejście, czy nie. Ludzie tutaj normalnie idą, wiecie, w butach trekkingowych i tak dalej. A ja co? No ja jestem w klapkach, nie? To totalnie lepiej jest iść na bosaka. To jest nasze miejsce docelowe.
No ja byłam naprawdę zszokowana, że ja muszę się gdzieś wspinać, ale widok był piękny i to nie był ten główny punkt w Sigiri, tylko jakiś taki poboczny. Ale nadal wszystko było pięknie widać, a później jeszcze mieliśmy takie lokalne jedzenie i o mój Boże, to było przepyszne. No i ogólnie to tyle z mojej podróży na Sri Lankę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dzięki za oglądanie.